Zapraszam. Przyjaciel się żeni. Chciałem mu zorganizować coś wyjątkowego.
Czego chcesz?
Twoich dwóch najlepszych dziewczyn na jutro. Jeden taniec, zrzucisz kilka ciuszków.
Ale fura!
Czas na zabawę!
Jesteś zajebista dupa.
Jaki wieczór? Zresztą na wieczorach kawalerskich w ogóle nie ma kobiet, są sami faceci.
A co ty myślisz, że ja na wieczorze kawalerskim nie byłam?
To będzie niezapomniany wieczór.
To może i bzykanka się trafi.
Co mogło pójść nie tak?
Mario, ukradłeś mi kasę i towar, więc muszę cię zabić.
A kto umarł, ten nie żyje.
Pobawimy się trochę. Wiesz, że ludzie za takie filmy w Darknecie dadzą się pociąć?
No chyba cię mocno po***ło.
Proponuję wojnę płci, laski kontra faceci.
Mam dosyć.
Proszę cię, nie dramatyzuj. Coś jest nie tak.
Co ty mi sugerujesz, że ja cię oszukałam na 10 tysięcy?
Morda, odwracały twoją uwagę.
Gdyby nie brały, to ja wezmę.